I'm not a piece of cake for you to just discard while you walk away.
Cześć wszystkim, z tej strony Pancake LPS i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku pokażę Wam paczuszkę od Princess Vimari. Więc tak, drugi raz dostałam paczkę od Princess Vimari. Za pierwszym razem dostałam taką dosyć dużą paczkę, nie pamiętam już kiedy. Najwyżej link do tego filmiku z pierwszą paczką od niej znajdziecie na dole w opisie. Dobra, więc nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Okej, więc Wam to pokażę z góry, a więc ta paczuszka wygląda tak. Okej, więc tak wygląda przód paczuszki. Tutaj są adresy zamazane, jak zwykle. Tutaj były zamazane ceny i tak dalej. I no, tył paczuszki wygląda tak, w taką folijkę, czy tam chyba to jest bardziej bodajże taśma klejąca, ale powiedzmy, że to jest folia. I cóż, zaraz będę otwierać tą paczuszkę.
6.5 hours later.
Okej, więc udało mi się otworzyć paczuszkę, więc ta rzecz wygląda tak. Tutaj jest coś z pizzą i coś tutaj jest miękkiego, ale zobaczymy. Tylko muszę zdjąć tą folię.
Ok, a więc mam tutaj zdjęcie kucyków, chyba ze starej generacji lat 90., bo naprawdę mi się podobały kiedyś te kucyki. A tu z tyłu jest napisane pozdrawiam Princess Vimari i jej kotełek, twarz jej maskotki kanału. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za pozdrowienia i też Cię również pozdrawiam i bardzo ładne zdjęcie. Teraz tutaj mam w ręku kopertę. Tutaj jest narysowana pizza, chyba z serem po bokach. I zobaczymy, co tutaj będzie w środku. W kopercie była taka karta z wizytówką Barbie. Tył wygląda tak. O, tak <laughs> powinno być. I zobaczymy, co będzie w środku. O, w środku jest prawdopodobnie list i zaraz będę czytać. Witaj, dziękuję za to, że w wolnym okresie swego czasu oglądasz moje filmiki i próbujesz swoich sił bodajże. Kurczę, <laughs> nie mogę się doczytać. Czekajcie, spróbuję ogarnąć ten list i wam przeczytam jeszcze raz.
Witaj, dziękuję za to, że w wolnym okresie swego czasu oglądasz moje filmiki i próbujesz swoich sił w konkursach. Niestety nie jestem w stanie nagradzać wszystkich cudownych prac, takich jak Twoja. Przyznałam Ci wyróżnienie, a dodatkowo przesyłam skromny upominek, plus zdjęcie mojego autorstwa. Pozdrawiam, Vimari.
Bardzo Ci dziękuję za ten mały upominek, a w szczególności za to zdjęcie, bo bardzo mi się podoba to zdjęcie. Bardzo mi się podoba ta generacja. Chciałabym kiedyś chociaż takiego jednego kucyka, bo mi się podoba ta generacja. I dziękuję Ci jeszcze raz za tą paczuszkę i jeszcze raz Cię bardzo pozdrawiam. Okej, a więc teraz coś mam brokatowego tutaj w środku. Tutaj jest zdjęcie pizzy, tak samo jak tutaj. Podobnoż tutaj jest ze sklepu Sinsay, jak można po logo rozpoznać. Tak wygląda tył. I tu pisze, że nie jest zabawką. Ale spróbuję tutaj przeczytać.
Pisze, że to jest maska żelowa na oczy. Nie wiem, chyba chodzi na te powieki, coś takiego typu chyba jak cienie do oczu. Jeżeli używaliście takie typu rzeczy, to napiszcie mi w komentarzach, czy to się nakłada na te powieki jak cienie. Więc jeszcze raz Ci bardzo dziękuję, Vimari, za tą cudowną paczuszkę.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. I nie wiem, który raz dziękuję Ci za tą cudowną paczuszkę Vimari. I nie wiem, trzeci czy czwarty raz Cię pozdrawiam bardzo serdecznie, bo bardzo mi się podobają Twoje konkursy.
Ale mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie, subskrybujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. A więc to pa!
お前はもう死んでいる。
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。